W Sukowie odbyła się druga edycja charytatywnego biegu dla Ani, młodej mieszkanki gminy Daleszyce, która z dnia na dzień straciła władzę w nogach. Upalna pogoda nie pokrzyżowała planów organizatorów, a uczestnicy wydarzenia stanęli na wysokości zadania, zajmując pozycję na linii startu. Oprócz biegów i hektolitrów wylanego potu były liczne licytacje, ale przede wszystkim dobra zabawa. Patronat honorowy nad wydarzeniem objął burmistrz miasta i gminy Daleszyce Dariusz Maresiński.
A nie można stawiać za wzór i przykład?
Dokładnie tak. Ania pokazała swoim takim charakterem i takim dążeniem, takim uporem, dążeniem do celu, że wiele można zrobić, wiele można osiągnąć pod warunkiem, że się bardzo chce. Pokazała tą swoją taką charyzmę w tym dążeniu i to jest taki wzór do naśladowania, bo ciągle w życiu stawiamy sobie jakąś poprzeczkę, ale nie zawsze chcemy do tej poprzeczki dążyć albo jeszcze stawiać sobie wyższe cele. Natomiast Ania ma ten cel jeden najważniejszy, czyli chce chodzić i myślę, że wszyscy tu się zgromadziliśmy dziś, aby jej pomóc w tym wszystkim, żeby te marzenia, ten cel zrealizować, a jestem przekonany, że tyle osób, które dzisiaj się wstawiło właśnie na bieg dla Ani, osób, które są takie otwarte, mają swoje serduszka, żeby jej pomóc, że myślę, że to się wszystko uda osiągnąć.
Miasteczko zawodów zlokalizowane było przy kompleksie sportowym Orlik obok szkoły podstawowej w Sukowie. Jako pierwsze na linii startu ustawiły się dzieci oraz młodzież. Zawodnicy pobiegli w podziale na cztery kategorie wiekowe na dystansach dwieście, czterystu, ośmiuset i tysiąca pięciuset metrów. Po nich wystartowali uczestnicy Nordic Walking. Mieli do pokonania dystans o długości ponad sześciu kilometrów, podobnie jak dystans biegu głównego. Tego dnia specjalnie dla Ani pobiegło blisko dwustu zawodników. Dochód z opłat startowych zostanie przekazany na jej rehabilitację.
Są to ludzie, którzy pragną pomagać innym. Szczególnie tutaj wzięliśmy pod opiekę właśnie Anię Kruk, która w niewyjaśnionych właściwie do tej pory okolicznościach straciła władzę w nogach, ale po kilku latach rehabilitacji dziś doszła do swojego celu, czyli chodzi.
Jaka jest Ania?
Jest bardzo silną osobą. Ja poznałam ją wtedy, kiedy sama ćwiczyła w domu. Ona jeździła do, na rehabilitację do Czarneckiej Góry, ale już tam lekarze po prostu nie znajdowali dla niej rozwiązania, bo ona tak bardzo chciała chodzić, a oni już wyczerpali wszystkie swoje możliwości. Więc wtedy, kiedy ja pierwszy raz przyszłam do Ani, jak ona mi pokazała swój pokój, jak ma umeblowany, są to yy, drabinki, piłki i cały czas ćwiczyła mięśnie rąk, ponieważ nie chodziła. Ale ja, ja byłam tak pod ogromnym wrażeniem dla dziewczynki, która wtedy chodziła do gimnazjum, właściwie uczyła się indywidualnie w domu, w gimnazjum, a teraz jest w pierwszej klasie liceum. Jest straszna różnica. To jest tak silny człowiek, że ja wszystkim mówię, że z niej trzeba brać przykład.
Wydarzeniem towarzyszącym biegom były liczne licytacje fantów podarowanych przez sponsorów i darczyńców. Do kupienia przekazano prace plastyczne, książki z dedykacjami, sesje zdjęciowe, wejściówki na różne wydarzenia, vouchery do dietetyka i wiele, wiele innych. Była też prawdziwa gratka dla kibiców szczypiornistów, koszulka mistrza Polski klubu Vive z podpisami zawodników. Problemy Ani Kruk zaczęły się od bólu nóg. Nikt nie przypuszczał, gdy kładła się spać dwudziestego września dwa tysiące piętnastego roku, że na drugi dzień obudzi się jako osoba niepełnosprawna, osoba, która nie może się samodzielnie poruszać. Ania zawsze była bardzo aktywna i ten hart ducha jej nie opuścił. Pomimo ciosu, jaki zadał jej los, postanowiła, że się nie podda i podejmie walkę o powrót do zdrowia. Od blisko czterech lat trwa jej wytężona rehabilitacja, która już przynosi wymierne efekty.
W dalszym ciągu rehabilituję się w wózku, chodzę w egzoszkielecie i sama ćwiczę w domu.
Postępy są ogromne.
No, staram się, żeby było jak najlepiej. Myślę, że myślę, że będzie dobrze, jestem dobrej myśli.
Ale leczenie jest związane również e, z finansami i jest dosyć kosztowne.
Tak, rehabilitacja jest kosztowna, ale dzięki, dzięki wszystkim, którzy nam pomagają, jestem w stanie się dalej rehabilitować i, i, yy, i mieć postępy.
Serce rośnie patrząc, jak e, ty, tyle osób tutaj dzisiaj stanęło na starcie biegu, licytowało i przyszło po to, żeby wesprzeć.
Tak, jestem pod ogromnym wrażeniem. Wszystkim chciałabym podziękować, wszystkim organizatorom, szkołom, Liceum Żeromskiego, Szkole Podstawowej w Sukowie. Wszystkim z całego serca chciałabym podziękować za, za ten bieg, za, za to piękne wydarzenie, za pomoc. Jestem bardzo, bardzo wdzięczna.
Organizatorami wydarzenia byli Zabiegani w Kielcach, Szkoła Podstawowa imienia Partyzantów Armii Krajowej Ziemi Kieleckiej w Sukowie i Tomek Biskupski Team. Patronat honorowy nad wydarzeniem objął burmistrz miasta i gminy Daleszyce Dariusz Marasiński.